Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, theromanek100 i zanim zaczniemy ten film, to mam dla was małe wyjaśnienie. Otóż oryginalnie ten film był nagrywany na mój drugi kanał Roman Parkour, ale postanowiłem go wrzucić również na ten kanał, aby dotarł do jak największej ilości osób. To właśnie z tego powodu witam i żegnam się inaczej niż zwykle. Bez przedłużania zapraszam już do materiału i sami zobaczcie, o co chodzi. Być może część z was zastanawia się, dlaczego po wejściu na mój profil w serwisie Patronite pojawia się taka oto strona. Z tej strony Roman z kanału Roman Parkour, a w tym filmie postaram się odpowiedzieć właśnie na to pytanie. Zapraszam do oglądania. Na początku myślę, że warto byłoby sobie powiedzieć, czym tak naprawdę jest Patronite. Otóż jest to taki pośrednik pomiędzy twórcą a jego fanami, który umożliwia właśnie fanom wspieranie swojego ulubionego twórcy oraz otrzymywanie za to nagród. Jest to moim zdaniem najlepsza forma wsparcia jakiejkolwiek twórczości, dlatego że umożliwia bardzo dużą integrację z patronami. Zaczynając ten kanał, również chciałem wam umożliwić formę takiego wsparcia. Niestety napotkałem na swojej drodze taką drobną przeszkodę w postaci braku filmów na tym kanale. Na szczęście po kilku mailach z jednym z administratorów serwisu doszliśmy do takiego małego porozumienia. Otóż mam na ten kanał wrzucić co najmniej 5 filmów, aby mój profil mógł być zaakceptowany. Wszystko pięknie, ładnie, ale jest jedno małe ale. Czy w ogóle jest sens zakładania takiego profilu na Patronite? Czy jest po prostu sens zaśmiecania ich serwisu profilem, który nie będzie miał żadnej aktywności? Moim zdaniem nie i dlatego też powstaje ten film. Myślę, że ten film pojawi się na moich obydwu kanałach ze względu na to, że mam do was jedno krytyczne pytanie. Czy ktokolwiek z was byłby zainteresowany wsparciem mnie na Patronite? Jeśli tak, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. W tym momencie na ekranie wyświetlają wam się przygotowane przeze mnie progi, od których zależeć będzie, jaką nagrodę dostaniecie, decydując się na zostanie moim patronem. Oczywiście, jeżeli ktokolwiek wyrazi taką chęć. Jeśli macie jakieś ewentualne sugestie co do tego, co można by w tych progach zmienić, to również zostawcie je pod tym filmem. Ostateczną decyzję podejmę w ostatnim tygodniu wakacji. Jeśli ten kanał nie zdobędzie zbyt dużej aktywności, to również w tym samym czasie zdecyduję o tym, jak przyszłość tego kanału będzie wyglądać. Widzicie, stworzenie nawet takiego krótkiego filmu wymaga co najmniej kilkunastu godzin pracy, aby dopieścić go po prostu na ostatni guzik. Teraz, w czasie wakacji nie jest to problem, ale wszystko zmieni się wraz z początkiem roku szkolnego, a przynajmniej zmieni się częstotliwość wypuszczania filmów. Jeśli ten kanał nie zdobędzie odpowiedniej aktywności, to po prostu jego forma się zmieni na dużo prostszą, która nie będzie wymagała aż tyle poświęconego czasu i także te filmy będą się pojawiać rzadziej. Jeśli jednak będzie wręcz przeciwnie, a kanał osiągnie jakąś tam popularność i będziecie bardzo aktywni, no to wtedy rozważę to, czy po prostu właśnie tego Patronite'a założyć, dzięki czemu wy mnie będziecie mogli wesprzeć, a ja będę mógł się zmotywować i dawać sobie naprawdę mocno w kość, szczególnie w roku szkolnym, aby utrzymać ten co najmniej jeden film tygodniowo i żeby było na poziomie. Nie mówię tu o konkretnych liczbach, dlatego że moim zdaniem nie ma to tak naprawdę sensu. W ten ostatni tydzień wakacji spojrzę na wszystkie statystyki i tak dalej i wtedy sam zdecyduję po prostu, czy mi się to opłaca kontynuować w takiej formie, czy jednak tą formę zmieniamy, żeby po prostu nie zajmowała ona aż tyle czasu potrzebnego do produkcji takiego jednego filmu. Mam nadzieję, że mnie zrozumieliście i że udało mi się we w miarę jasny sposób przedstawić cały temat, dlatego że jak widzieliście, ten film był strasznie pocięty, dlatego że nie przygotowałem sobie tutaj żadnego scenariusza, wszystko mówiłem z głowy A chciałem, żeby to jakoś wyglądało, no i dlatego jest to tak bardzo pocięte, bo po prostu musiałem sobie jakoś to wszystko w głowie poukładać, jak ten film ma wyglądać. I jeszcze raz pamiętajcie o tym, aby w komentarzach napisać, czy w ogóle jest sens zakładania profilu na Patronite oraz co ewentualnie zmienić w progach, które ponownie wyświetlają wam się na ekranie. Ja byłem Roman z kanału Roman Parkour, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach, w mam nadzieję niezmienionej formie.